Witam serdecznie, Adam Onyszczuk, Piłka Podkarpacka. Jesteśmy na stadionie w Łańcucie. Moim gościem jest Tomasz Walat, najlepszy strzelec klasy okręgowej podokręgu Rzeszów w zeszłym sezonie. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No, wyjątkowa sytuacja, znaczy wyjątkowy moment tak naprawdę. Zostałeś królem strzelców. Według jednych źródeł strzeliłeś trzydzieści osiem, drugich czterdzieści jeden, ale to jest mało ważne, bo wszędzie źródła potwierdzają, że o jedno, jednego gola wyprzedziłeś Darka Jareckiego z drużyny Stali Rzeszów. Można powiedzieć, jesteś jak wino, im starszy, tym lepszy.
No, staram się, trenuję systematycznie, kontuzje mnie omijały w tamtym sezonie, także, także mieliśmy dobrą drużynę, grali chłopaki na mnie, a ja po prostu dopełniałem formalności, musiałem tam strzelać z przodu, ktoś musiał te bramki e, po prostu na końcu strzelać.
Mhm. No, grałeś w takich klubach jak Stal Rzeszów, Izolator Boguchwała, Siarka Tarnobrzeg, Sokół Sieniawa, Korona Rzeszów. E, powiedz, czy pamiętasz, e, ile tych tytułów Król Strzelców zdobyłeś, bo podejrzewam, że to nie jest pierwszy tytuł.
To znaczy pamiętam tylko jeden e, tytuł w czwartej lidze w Izolatorze zdobyłem w sezonie bodajże dwadzieścia dwie bramki i, i zostałem królem strzelców.
Mhm.
I awansowaliśmy wtedy do, do trzeciej ligi.
Mhm. Poprzedni sezon, tak jak powiedziałeś, dla was był wyśmienity, bo ty e, zdobyłeś ko-, e, tytuł ko-, e, Króla Strzelców, e, Spec Stal Łańcut awansowała do e, czwartej e, ligi. E, no duży miałeś wkład w ten awans, co by nie ukrywać.
No tak jak powiedziałem, grałem praktycznie wszystkie mecze od dechy do dechy, jakby nie było i, i, i była forma, bo, bo się trenowało praktycznie cały rok równo i, i systematycznie. Chłopaki tak samo trenowali i, i zasłużenie wygraliśmy tą ligę, powiem tak, że w cuglach żeśmy ją wygrali na wiosnę, bo, bo wygraliśmy każdy mecz i, i zdominowaliśmy tą ligę.
Mhm. A ile w tym prawdy, że grałeś także na obronie że, yy, w swojej karierze?
No tak, grałem na obronie też w Stali Rzeszów, później grałem z przodu, a jeszcze w, w Sokole Sieniawa grałem też na, na środku obrony. W Wólczance dwa sezony spędziłem na środku obrony, jak awansowaliśmy do, z czwartej do trzeciej ligi również, także, także jeden z trenerów powiedział mi, że jestem uniwersalny, że mogę grać i w ataku, i na obronie, także cieszę się, że, że tak mogę.
A kto ci zaufał, że yy, zmienił ci tą pozycję?
To znaczy w Stali Rzeszów, wychodząc z juniorów, po prostu trener Kuźma, Ryszard powiedział mi: Walek, ty jesteś młody, ty masz tutaj tyły zabezpieczać, a tam starsi będą z przodu bramki strzelać, a ty tu sobie poradzisz z tyłu i będziesz, będziesz czyścił.
Aha, okej. E, no, ostatnio nie mogłeś pomóc kolegów. Powiedz, jak poważna to jest kontuzja?
To znaczy, to jest uraz mięśniowy, przy starcie do piłki widocznie nie byłem jeszcze na tyle dobrze rozgrzany w meczu z, z Przeworskiem, wystartowałem do, na prostopadłą piłkę i, i poczułem ukucie w mięśniu dwugłowym i przy tym karnym, co, co był, jeszcze dobiegłem na ambicji do bramkarza, który mnie sfaulował, no ale, ale już wiedziałem, że, że, że po prostu nie będę strzelał karnego i że zaraz pewnie zejdę z boiska, bo, bo ból był dość poważny.
Mhm. No w sobotę nie mogłeś pomóc kolegom. E, ulegliście drużynie J K S Jarosław jeden do trzech. Powiedz, czego zabrakło, żeby zdobyć e, jakieś punkty w tym meczu?
No, czego zabrakło? Uważam, że skuteczności nam zabrakło trochę pod bramką, bo mieliśmy jeszcze okazję na drugą, trzecią bramkę i przy odrobinie szczęścia, przy, przy takim bardziej, bym powiedział, cwaniactwie w drugiej połowie, jak strzeliliśmy bramkę na jeden jeden, uważam, że trochę za bardzo odważnie żeśmy poszli do przodu strzelać drugą, trzecią bramkę i, i zostaliśmy skarceni kontrą na dwa jeden, a jeszcze, przy, jeszcze, jeszcze sędzia boczny nie nadążył przy tej sytuacji, tam podobno był spalony i no i, no i takie frycowe żeśmy zapłacili w Boguchwale i, i, i po prostu u siebie z J K S-em, gdzie mogliśmy wyczekać J K S, spokojnie zagrać nawet sobie spokojnie na zero z tyłu później już w drugiej połowie i, i być może, że my może byśmy zadali ten cios na, na dwa jeden, a tak to za odważnie poszliśmy do przodu i, i nas skontrowali.
Mhm. I na koniec powiedz, jak oceniasz pomysł takich wręczania statuetek najlepszych strzelców w różnych klasach rozgrywkowych?
Uważam, że to jest fajna sprawa, bo obojętnie jaka to nie byłaby liga i strzelanie bramek, jak ktoś to robi od zawsze i lubi to robić, grać w piłkę i na koniec dostaje taką statuetkę, to na pewno to jest takie, takie miłe, że, że ktoś docenił to, że, że, do, że kiedyś będzie mógł opowiadać swoim dzieciom, wnukom i pośmiać się z tego, że, że po prostu takie coś jest.
Mhm. I na koniec jeszcze powiedz mi, masz swojego następcę, który właśnie pójdzie w twoje ślady?
No, syn kopie w piłkę, na razie się bawi w małej akademii w Nowej Wsi, więc nie naciskam, ale, ale podoba mu się i w wolnych chwilach kopiemy na ogrodzie, strzelamy sobie bramki, a, a tak to trenuję dwa, trzy razy w tygodniu właśnie w małej akademii w Nowej Wsi.
Mhm. Dzięki, Tomek, za rozmowę. Jeszcze raz gratuluję za zdobycie króla strzelców w klasie okręgowej. Dzięki.
Dziękuję.